Dzień dobry! Powracam bardzo serdecznie was witać w świe... No, musiało się tak zacząć. W świecie Minecraft Survi... O cholera! Dobrze, to jest nasz kochany świat. Tak. I powracamy na drugi odcinek, bo pod ostatnim odcinkiem... Czekajcie. No, nie ma się co chwalić statystykami, więc ich nie podam. Co się dzieje? Czemu taki render distance? Czemu? Co jest? Hmm. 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 Co jest? Dobrze. Wracamy do mojego kochanego survivalu w Minecraft. Naturliś. Tam woda. Dżungle i inne takie. Tu była jaskinia, którą sprawdziliśmy i sobie zrobimy tutaj kochaną ekspiarkę. Ale na początek musimy wybrać się do... A, dobra, bo ja tutaj rozłożyłem ten, wodę. A! No. Okej. Eee. Teraz musimy wybrać się w podziemia w poszukiwaniu kamienia. W sensie nie kamienia, chodzi mi bardziej o ten. A, zużyję tym. Tak, jeszcze jeden się przyda. No. No i woda znika. Teraz musimy udać się do lasu. No, Boże, ale to jest piękne. Na pozbieranie materiałów budowlanych w postaci drewna. Więc dzisiaj na tym odcinku nie będziemy nic robić konkretnego, po prostu zbudujemy sobie bazę. No, ale ten teren jest piękny. Jak tu jest ładnie. Nie zawsze widuje się takie piękne widoki, więc uważać świnka. Więc uważajcie, bo kiedyś może zniknąć. Tylko że to mieszanie terenu nie jest za ładne. No, co to jest? No powiedz mi, co to kurka wodna jest? O, wejście do wodnych jaskiń. Spoko. Tak, spokojnie, nie jestem takim idiotą, żeby nie wiedzieć, co to za wersja i co się na niej dzieje. No. Ostatnio y, pomyślałem, że Minecraft to jest dość ciekawa... Discord. Y, ciekawa seria, ponieważ Minecraft to jest taka jedna z serii, która buduje kanał człowieka. Nie przez Fortnite oczywiście. Ale gra pozwala na bardzo duży zakres, co możesz robić. Możesz albo w programowaniu, albo w budowaniu, albo po prostu takim zwykłym survivalu, co ja teraz robię. No i nie wiem, czy byście chcieli cokolwiek, czy dalej te odcinki mieć, bo ten zmontuję akurat i będzie bardzo ciekawy. I przepraszam za klawiaturę, ale dalej walczę z ustawieniem bramki szumów, aby y, Ustawić odpowiednią y, zakres wejścia i wyjścia, aby nie było słychać tego klikania. Choć mam mechaniczną klawiaturę, to też jest tak... E, no. Zaraz będzie staczek drewna i trochę będzie wystarczająco. I zauważyłem, że tak szczerze mówiąc, to najbardziej aktywnym odcinkiem na moim kanale był odcinek z Fortnite'a, czy coś to wskazuje, ale nie ma co, o, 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 nie ma co na to zwracać uwagi. No, pięknie. Arbuz! No, bierzmy sobie arbuza, czyli nasze nasionka będą potrzebne. Tak, drewna mamy trochę wystarczająco. No i teraz możemy wracać do bazy. Okej, nie chcę tam wpływać. Hydrofobia. O, jakie duże. Za dużo się grało w Subnautikę. Napiszcie, czy chcecie Subnauticę. Do you want someone playing Subnautica? No. Dżungle. Ale to jest pięknie. Zachód słońca ide idealnie na kanion. Kurka wodna, ziomuś. No to lepiej niż... Bazy! Szybciej! O! Option, difficulty. Normal. Jest. To żebyście nie mówili, że ja sobie przełączam, bo nie chce mi się grać. O, znaczy, o, o, pojawiają się kaczojady. Szybko do łóżeczka, zanim się zrespią tam potworki. Nie chcę walczyć z nimi, bo nie mam nic. A poza tym bardzo wolno gram. Siema Creeper. No, nasza piękna, błyszcząca zbroja daje nam moc. I chęć do egzystencji. Chodźcie, kaczojady, idę was naklepać. Nie będziesz niszczyć terenu. Aj, blisko było. Prawie, prawie. Ile to zadaje? Co jest, tak mało? Osiem tylko? A co to ma? A looting! To ja chyba nie powinienem tym uderzać. Bardziej to na Blaze bym pozostawił. Dobra, robimy speedrun Minecrafta. Tutaj zostawmy wszystkie rzeczy, czyli najpotrzebniejsze, tylko weźmy ze sobą miecze, nie przyda nam się, woda się nam przyda. Jakieś drewno. No i jedenaście wystarczy. Nieupieczone mięsko, a to zrobimy sobie piecyk wędzarski. A! No.
Nie mam węgla, ale nie chce mi się na razie ten, więc sobie... Dobra, tyle wystarczy. Lecimy na szczycie. O! No, oczywiście. Ja zaraz się zabiję sam siebie. O, na horyzoncie pierwsze co mamy to kul. Od razu sobie zróbmy. Jestem upośledzony. O, żelazo. Ej, bo tak miał taki niemały problem ostatnio. Nikt nie widział tego, że... Czemu wszystko? No tak. Oczywiście Kamek musiał wszystko przerobić na patyki, które teraz musi zostawić tu. Czemu mi F nie działa? Od jakiegoś czasu w ogóle mi F nie działa. Ja ci syknę zaraz. Gdzie mój węgiel? Das ist mein. Nie wiem, jak jest po niemiecku węgiel, więc się nie pytajcie. Dobrze. O, i tam lapis jest. Czekaj, na którym poziomie jesteś? Nisko? Łe, to my zaraz diaksy znajdziemy, jak tak dobrze pójdzie. No i tutaj lapisik. To na dodatnie Z, na ujemny, na ujemny, tak, na ujemny. No. Ja ci dam. Mi rodzinę straszy. Gdzie ty jesteś, kaczojadzie? Tam czekasz. Ja ci kurde dam. Hmm. Dość ciekawa jaskinia. W głębokim undergroundzie. Siema, bro. No i kolejny lapis, no i kolejne diaksiki lecą. Dobra, trzeba pozbierać trochę kamienia. Czekaj. Yy, F trzy. Ciach, ciach. Hmm. Dodatnie ujemne Z. To musi rosnąć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Gdzieś tam powinny być diaksy. Albo ich nie ma. Nie, na pewno.
No i to moja matematyka nie powinna kłamać. Błagam cię. Błagam cię, nie. Nie chcę wyjść na barana. Przestań mi tam harczyć. Bo cię do sądu pozwę. Hmm. Let's go mine the diamonds. Tym, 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 tym. Nie no, kurna, ten sposób na diament jest jakiś sfałszowany. W sensie wiem, że działa. Tylko pewnie jestem baranem i nie potrafię tego znaleźć. No nic, trudno, nie ma diaksów. Nie będzie pierwszych diaksów. We need to go to deeper. Czas na fight with mobs. Dobra, to kiedyś mi będzie trzeba zalepić, czyli teraz idziemy w poszukiwaniu minerałów. Siema, o kurka wodna. O, o chulki. Hmm. Ziomuś, spokojnie. Nie ma się co stresować. To tylko kopalnia. Powinienem częściej jeść. Kurka wodna, zasiedlenie tych mobów. Ile tego tam jest? Boziu święty. Ja tak w życiu jak tyle mobów nie widziałem. O cholera! Przecież czemu tam jest zombie villager? Szybka akcja.
Nie no, genialny jest ten Minecraft. Jakie to jest stresujące. Daj mnie żelazo. I want it. Dymnie te Arion. O. Błagam, żeby tutaj działało. F trzy. raz, dwa, trzy, cztery. Czyli tutaj gdzieś powinien być diaks. Hmm. Mam nadzieję, że ta metoda działa na jeden osiemnaście. Nie robię z siebie barana. No i mamy straszny soundtrack. Nie no, ta gra jest wspaniała. Jeszcze soundtracki jakieś wali straszne. Się stąd kiedyś wydostę? Przecież są takie otwarte jaskinie, nie takie cieniusie. Po prostu na zawał bym padł. Jestem bardzo zestresowany graniem w gry takiego typu. Szczerze mówiąc, wiem, że Minecraft nie ma się co bać, bo gra to gra dla dzieci. Co nie? No ale ja bardzo się boję, szczególnie horrorów i raczej nigdy nie nagram na horror. No chyba że coś zrobicie niesamowitego, czego się na pewno nie spodziewam. Bo y, średnio mam dwóch widzów na odcinek. Dzięki. Wszystkim. Ale ważniejsze jest to, że w ogóle daję ludziom wartość, którzy to oglądają, no i niech się cieszą z tego, że ja się cieszę z tego, że ktokolwiek mnie ogląda. Dzięki temu czuję się dowartościowany. Muszę iść po węgiel, bo nic tak nie wygląda. Was pogrzało.
No chyba się przy-, spociliście. Co jest pięć? Ile tego jest? Daj mi nie zjeść wziąć. Wykop ten klocka. No tak, wiem, że można sprzedać to villagerowi, ale na razie tego nie sprzedaję. Ah. Nareszcie. Jut up. Będziemy zużywać tych przedmiotów. Chodź tu, gruby. No. Boże. To jest gold ja. Hmm. A, zapomniałem. No. Siema, Creeper. Czego nie trafiłem? Jakie to zombie mają zakres wykrywania? Pierwsze diaksy. To będą pierwsze diaksy. No zobaczymy. Przekonamy się. Mm.
Ech. Co jest? Diamenty! Gdybym się nie spojrzał w górę. Nie przegapili. Easy. Trzy idealnie. Jest. Oczywiście obrażenia muszą być. Trzy diamenty na motykę i łopatę. Mój tata zjadł. Nie pytajcie się, co to był za dźwięk. Zapytajmy się lepiej nas. Co to jest? Aksolotle! Słodziachne stworzenia! Aksolotle! Aksolotle! Bujna laskinia! Daj mi nasiona. Ja to sadzić będę. O! O, a tu nie rośnie. Wydawać mnie aksolotle! Proszę, że niszczę teren, ale muszę dostać się wyżej. O, jak pięknie! Daj mnie aksolotla! Nie spodziewałem się, że znajdę takie coś pięknego. O Jezu, tu są aksolo... Daj mnie żywność. Nie zjem tego, ale postawię sobie... No daj mnie aksolotl. Daj, no aksolotl, no daj. No to daj, daj. No daj. No daj, no. No wiem, że dasz. No wiem, że dasz. Czemu tu aksolotli nie ma? Aksolotli nie ma. Tyle lapisu, zero diamentów, w sensie trzy mamy. Co? Czy, czy to? Nie. Myślałem, że to akso. Lot! Hmm. Widzę!